Witam Was wszystkich na pierwszej edycji Hardego Gravela.
No to co? Idziemy na rower. Siema, z tej strony Michał, witam Was na kanale Górski Misiek. Jedziemy na pierwszy start tego sezonu w ultramaratonie rowerowym Hardy Gravel. pięćset siedemdziesiąt kilometrów, ale są jeszcze dostępne dwa dystanse, trzysta pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt kilometrów. Baza zawodów jest w hotelu Chotowa. I właśnie w takich pięknych okolicznościach przyrody zmierzam do bazy zawodów i już jutro o szóstej rano ruszamy zdobywać harde kilometry. Pakiecik startowy. Pakiecik startowy od yy, Hardy Gravel. Torba z Makofa. Dalej.
Cyk. Numer startowy zero zero sześć. O, yy, Smak Offa Cleaner. To mamy jakiś krem. Czapeczka z Hardego. Bardzo fajna. Czapeczka zawsze spoko. Ceramic Lube Premium. Czyli pewnie smar. Naklejeczka z MacOffa. Eee, naklejeczka z kilometrażem. Co gdzie jest. To mamy odpowiedź na pytanie: wygraj Renault Symbioz z pełnym bakiem na weekend. Dobrze, odpowiemy na pytanie. Eee, MacOffik do czyszczenia napędów. Wlepeczka z Hardy Gravel i tu mamy coś z, z Darko. A co to jest? Uuu, skarpeteczki. Proszę, jakie fajne skarpeciuchy dostałem. No, także to mamy w pakiecie startowym. No, to zaczynamy zabawę. Pobudka o czwartej trzydzieści. Nie jest chyba moją mocną stroną. Jedziemy z tym. Odprawa fajna. Po odprawie grillek, szaszłyczki, kiełbaski, pogoduchy z innymi uczestnikami. Miejscówka, w sensie baza, baza startu, hotel, petarda, pokoje świetne ze spa, baseny, sauny. Nie korzystałem, ale wiem, że są. Eee, restauracja super. Otoczenie, las, jeziora, jezioro, znaczy <laughs> jezioro, jakiś zbiornik wodny, yy, ośrodek schowany w lesie. No, petarda, naprawdę. Miejscówka na start noclegu. No i przede wszystkim yy, z racji, że to jest, ten wyścig to jest pętla, przyjeżdżam samochodem, zostawiam samochód, wypakuję rower, jadę co przejechać, wracam. Samochód stoi, nikogo nie muszę angażować. Yy, sztos, sztos. No i jak na razie yy, obsługa uczestnika jako klienta. No super, jeszcze zobaczymy, jak będzie po powrocie, ale na razie jest ok.
Dobra, kawka, śniadanko, trzeba się zbierać pomalutku.
Jakieś cztery kilometry, e, tuż przed skrętem waszym damy wam sygnał syreną do startu ostrego. E, my pojedziemy prosto, więc się nami nie sugerujcie. Wy skręcacie w prawo.
Zaczynam pierwszy wyścig w tym sezonie. pięćset siedemdziesiąt kilometrów. Konie poszły przodem. Nie wiem, od czego zacząć tego vloga z pierwszych zawodów w tym roku, czyli Hardego Gravela dwa tysiące dwadzieścia pięć. I cytując klasyka, najlepiej chyba od początku. Ale po tytule już wiecie, że nie dojdziemy do końca trasy, więc zapraszam do oglądania. Na Hardego zapisałem się na samym początku roku. Jeden z organizatorów to znajomy znajomego, zapalony kolarz, mówiąc mi, że planuje ultra, zasiał ziarno, które wykiełkowało pozycję na liście startowej. Nawet mogę powiedzieć, że udało mi się wyłapać jakiś kod rabatowy na kilka procent. Wiedziałem, że Piotrek to gravelarz pełną gębą, były zawodnik teamu M T B, czyli gość z pasją do dwóch kółek. Byłem pewny, że nie będzie to skok na kasę, tylko wyścig tworzony na pasji i doświadczeniu. Ponownie cytując klasyka, na naszych oczach tworzyła się historia. To była pierwsza edycja. Drugiego organizatora Bartka poznałem dopiero przed startem, ale też znaleźliśmy szybko wspólny, koleżeński język. W tym roku mm, jest mi dużo łatwiej zaplanować starty i brać w nich udział, ponieważ mój Patronite wybuchł po informacji, którą wysłałem do moich znajomych, że mam takie coś. Znajomi, klienci, rodzina. Uzbiera się spora suma, która w bardzo dużym stopniu e, ułatwi mi w tym roku starty e, i moją pasję okołorowerową.
Baza zawodów. To tutaj zatrzymałbym się na dłużej, mógłbym wymieniać, jak bardzo mi się spodobało. Byłem tam pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni. Chotowa Grand Hotel to miejsce petarda. Świetny hotel z własnym spa, fajne pokoje, smaczna restauracja, super obsługa. Jednak najwięcej dzieje się wokół tego hotelu. Na terenie obiektu było takie jezioro, zalew, małe molo, cały teren taki zagospodarowany, lasek sosnowy. Jest duża wiata grillowa, rowerki wodne, park linowy, tyrolka, plaża, plac zabaw dla dzieci, jakby ktoś chciał przyjechać z rodziną, taki bar zewnętrzny, no i bezpieczny parking dla samochodu, który można było zostawić na czas startu. No i takie miejsce naprawdę w takim fajnym otoczeniu przyrody, naprawdę doskonały wybór na start takich zawodów. Już o tym wspominałem, ale dzień przed zawodami była możliwość odbioru pakietów startowych. Odprawa odbyła się o siedemnastej trzydzieści. Później był grill, rozmowy, opowieści. Wszystko odbyło się pod taką super wielką drewnianą wiatą. W pakiecie startowym, tak jak widzieliście, były numerki, naklejki, kosmetyki, skarpetki, czapeczka. I moim zdaniem wymieniłbym tą naklejkę z kilometrażem takim miasta i tak dalej na taki kilometraż, gdzie są sklepy, pit stopy, bo wtedy byłoby zawodnikom łatwiej zaplanować postoje. W sumie było to duże ułatwienie dla, dla startujących, bo normalnie Jakby jest to po stronie tej osoby, która startuje, żeby sobie to sprawdzić, ale byłoby to dużo ułatwieniem, więc nie odbierzcie tego jako pretensję, tylko jako sugestię, że takie coś można byłoby zrobić.
No, jedziemy to. Zajebista trasa. Na razie jest naprawdę sztosik. Szuterki, krótkie asfalty, ścieżki leśne. Jest naprawdę git. Jak na razie jest git.
Hardy Gravel oferował trzy dystanse. pięćset siedemdziesiąt, ten na którym jechałem, trzysta pięćdziesiąt i jeszcze sto albo sto pięćdziesiąt kilometrów. Łącznie na wszystkich dystansach była chyba niecała setka startujących. Swoją drogą bardzo fajny wynik, jak na setki organizowanych wyścigów w Polsce i to jeszcze w weekend majowy. Start o szóstej rano to dla mnie za wcześnie. Żeby wyrobić się tak bez pośpiechu, a spałem na miejscu w hotelu, wstałem o czwartej trzydzieści, pora na toaleta, śniadanie, ubieranie, odbiór trackera. I w sumie troszkę jeszcze śpiący, nieprzyzwyczajony do niskiej temperatury, musiałem ruszać. Organizatorzy tłumaczyli to dość sporym ruchem pociągów na trasie o siódmej rano, a przejechaliśmy kilka przejazdów kolejowych, więc zrobili to w ramach bezpieczeństwa. Dla mnie tak czy siak za wcześnie, myślę, że i tak yy, mnie, yy, z, z myślą, że i tak mnie czeka nieprzespana najbliższa noc. Chcąc przejechać longiem, zerwany poranek, no to gruby minus.
Wałem.
Start honorowy wspólny z autem technicznym, a po czterech pięciu kilometrach start ostry, który miał miejsce w lesie. Na początku poszły przodem konie, około dziesięciu czternastu osób, później z każdym kilometrem stawka się rozciągała, aż w miarę e, wszystko się ustabilizowało. Pierwsze sto dziesięć kilometrów to totalny sztos. Lasy, szuterki, przecinane łączniki asfaltami, po prostu chwilę trwaj. Później niestety zaczęły się schodki. Pojawiły się podjazdy, hopki, niekończące się polany, ścieżki i co gorsze gruzowiska i piachy. Są przeciwności, to zaczęło się ultra.
Oczywiście po tych wspaniałych stu dziesięciu kilometrach nie było tylko ciężkiego terenu. Pojawiły się też szutrowe białe autostrady, fajne dukty leśne, ale po prostu było więcej ciężkich odcinków, górek niż w tych pierwszych stu dziesięciu kilometrach. Mimo weekendu majowego sklepy były normalnie otwarte. Uzupełnianie zapasów raz na powiedzmy osiemdziesiąt sto kilometrów nie było problemem, a że dość mocno grzało, no to wiadomo, że schodziło sporo płynów. Trzeba było korzystać z tych otwartych sklepów, bo większa część trasy nie przechodziła przez środek miejscowości, raczej prowadziła je bokiem, lasami, łąkami i nie chcąc zboczyć ze śladu, mogły być braki sklepowe przez kilkadziesiąt kilometrów. Zawsze jednak można było się zatrzymać i przy domostwach poprosić o wodę, a tych nie brakowało, były praktycznie co chwilę. I teraz się zaczęło. Jestem na około dwusetym kilometrze, kilometrze i zaczyna mi być źle. Z każdym kolejnym zaczynam jechać za karę. Dolatuję do fajnie zorganizowanego pierwszego pit stopu na dwieście czterdziestym kilometrze. Ugoszczono nas w zamku w Szydłowie, były toalety, materace do odpoczynku, zupa pomidorowa, napoje ciepłe i zimne, ciasta. Z Arturem, z którym jechałem, uzgadniamy, że godzinka, może dwie i ruszamy dalej. Aż do kolejnego pit stopu oddalonego o sto pięćdziesiąt kilometrów. Coś zjadłem, coś się napile, napiłem, poleżałem, chciałem coś się zdrzemnąć, ale bałem się, że będzie gorzej. Po półtorej godziny ruszamy dalej. Yy, tutaj tak przerywając sytuację, chciałbym też zaznaczyć, że jechałem chwilę z zawodnikiem, który miał glebę i uszkodził rękę. Praktycznie nie miał siły w dłoni i w palcach. Kierownicę tą uszkodzoną ręką nawet nie trzymał, tylko stabilizował do jazdy. Miał elektroniczne przerzutki, to mógł zmieniać je bez problemu, bo nie wymagało to dużo siły. Jak wróciłem na metę oddać tracker zaraz po zgłoszeniu D N F-a, to się z nim spotkałem, bo ukończyłem wyścig i wtedy już wiedziałem, że na pewno złamaną, yy, że na pewno, że na pewno ma złamaną rękę yy, lub pękniętą, bo dłoń była tak napuchnięta jak yy, wielki bąbel. Yy, I chciałem to zaznaczyć tutaj, bo chciałbym powiedzieć gościu wielki szacun naprawdę za, za wytrwałość i za ukończenie wyścigu. Jednak wracając do mojej sytuacji. Jadę już tylko głową, praktycznie zero chęci, przyjemności. Cały czas już w sumie coś marudziłem Arturowi i odsuwałem myśl o D N F-ie. Niestety po trzydziestu kilometrach od pit stopu, po wyjeździe z lasu, trafiamy po ciemku na drewnianą wiatę. Proszę Artura o przerwę, próbujemy się przespać, zaczyna się mój dramat. Przyjaciel szuka mi noclegu, bo w wiacie nie ma zasięgu. Artur śpi, a ja walczę, żeby się nie poddać. Dostaję drgawek, oblewają mnie zimne poty, pomału nie mogę obsługiwać telefonu, bo tak skacze mi ręce. Wyciągam folię N R C, nakładam wszystkie swoje warstwy ubrań i staram się złapać temperaturę. Puszczam pawia, wychodzę do, yy, wchodzę do tego worka i kładę się na ziemi. Nie jest zimno, około dwunastu stopni, więc Nie powinno mi być zimno. Pada decyzja, nawet nie z mojej strony, tylko ze strony mojego przyjaciela, że jedzie po mnie i tyle. Cały czas szukał noclegu, który mógł uratować mój start, bo mieliśmy duży zapas czasu, ale nie było dosłownie nic. Pisałem Andrzejowi, jak się czuję, co mi się dzieje i tak dalej. Miałem moją, miał moją lokalizację i pędził do mnie dwie, dwie i pół godziny, a ja przez ten czas walczyłem z drgawkami. Artur jak wstał, to zapytał, czy jadę, ale nawet mnie nie namawiał, widząc, że jak jest, i pojechał dalej sam. Pech chodzi parami. Nie dość, że tak yy, kończyłem wyścig, to Andrzej jadąc do mnie przejechał jakieś wcześniej potrącone zwierzę, które leżało na drodze. Rozwalił zderzak. Finalnie koło pierwszej w nocy przyjechał i można powiedzieć wyciągnął mnie z opresji. Rower na bagażnik, ja do auta, ogrzewanie i wróciłem w miarę do żywych. Podrzucił mnie na metę do Chotowej, gdzie miałem auto, oddałem tracker, przepakowałem sprzęt. I może mało rozsądnie, ale chciałem wrócić do domu i tak zrobiłem. Około piątej rano byłem pod swoim prysznicem i chwilę później tuliłem się do żony. Andrzej jest fotografem i na następny dzień o dziesiątej rano miał być na zleceniu przez kolejne kilkanaście godzin, więc... Yy, a wrócił w podobnym czasie jak ja. Yy, więc yy, tym bardziej yy, chciałbym z tego miejsca naprawdę podziękować, więc Andrzej, yy, dziękuję Ci za pomoc i cieszę się, że mam przyjaciela, na którego mogę liczyć. Reasumując, zawody skończyłem na dwieście siedemdziesiątym kilometrze z pięciuset siedemdziesięciu. Niestety to mój pierwszy D N F. No i tyle. Jeszcze na koniec takie dwa luźne przemyślenia, co mogłem zrobić i jak ewentualnie decyzja organizatorów mogłaby mi pomóc. Więc po pierwsze mogłem na pierwszym pit stopie nie rżnąć kozaka, iść spać, wstać o świcie i jechać dalej. Wtedy jest duża szansa, żebym ukończył zawody. No ale nie chciałem się poddać, więc yy, rżnąłem kozaka i pojechałem dalej, co się przełożyło na D N F a. Eee, I druga sprawa, że na pierwszym pit stopie fajnie by było, bo to był pierwszy wspólny pit stop z dwoma dystansami. Jeżeli byłaby możliwość zmiany dystansu, to prawdopodobnie bym go zmienił i gryząc ziemię, ale bym dojechał do mety. Niestety tak nie było, to są tylko dwie luźne, dwa luźne przemyślenia, więc Hardy Gravel jeden, Górski Misiek zero, ale plus zdobyte doświadczenie. Na samym końcu dziękuję organizatorom za super event, Arturowi, Wojtkowi, Krzyśkowi za wspólne kilometry i moim patronom, którzy w tym roku wsparli mnie w mojej przygodzie rowerowej. Bardzo Wam dziękuję, to już koniec. W następnym odcinku postaram się przemyśleć, powiedzieć, co się stało i jakie mogą być przyczyny D N F a. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w następnym.